Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Black Marudzi. Jedziemy z pytaniami, wybrałem piętnaście i na piętnaste pytanie jako pierwsze odpowiem. Maurycy Prosiak. Ile masz wzrostu i wagi? Powiem Wam szczerze, że po takim pytaniu boję się, jakie będą następne. Czasami czy nie będzie pytania o długość mojego penisa. E, mam sto osiemdziesiąt jeden centymetrów wzrostu i ważę sto trzy kilo. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle, natomiast mnie to nie przeszkadza. Gdyby ktoś się pytał. Kolejne pytanie od Candita osiemdziesiąt dziewięć. Jaki był Twój największy, czytaj najdroższy mandat w życiu? Powiem tak, sto złotych, to musiałem jeszcze do bankomatu jechać, bo nie miałem przy sobie kasy. A tak naprawdę to rzadko płaciłem mandaty, bo w bagażniku zawsze były fajne rzeczy, które się przydają wielu ludziom. Joker. Miałeś kiedyś jakiś wypadek samochodowy, rowerowy, czy coś w tym stylu? Miałem samochodowy, rowerowy chyba też. Jechałem z górki bez trzymanki i niestety w drodze była dziura, bo to była taka szutrowa droga, no i skończyło się dla mnie to trochę źle. Samochodowy miałem. Jak pracowałem w Gillecie, z mojej winy niestety, wyjeżdżałem z podporządkowanej, przecinałem taką dwupasmówkę, to było w Warszawie. No i patrzę w lewo, nic nie jedzie w prawo, tam pewnie się zmieszczę, znowu w lewo, gościu daje kierunkowskaz, że skręca. No to ja rura, no ale gościu nie skręcił, także dostał ode mnie strzała. To było akurat, on jechał Cinquecento, czy też, tak, Cinquecento to było czerwone, na pewno czerwone. A ja miałem Astrę dwójkę w kombiaku, znaczy to nie ma znaczenia, czy w kombiaku, czy nie, ale no przylutowałem mu dość ostro. Mój samochód, znaczy wyglądał lepiej niż jego, natomiast sama naprawa kosztowała wtedy, <laughs> pamiętam, nie mnie, ale firmę, ponad dziesięć tysięcy złotych, bo przesunięty został przód, także było coś takiego. Było. Kamnat. Czy grasz w lotto? Czy tam inną loterię, jak jest, jaka jest w Anglii? Jeżeli byś wygrał, przestałbyś nagrywać? Jeżeli grasz, powiem tak, zdarza mi się wysłać oczywiście jakiegoś tam lotto, czy też Euro Millions. Nie liczę jakieś wygrane, bo powiem szczerze, że moim zdaniem, jeżeli nie zapracujesz, to, to po prostu nie będziesz miał. Ale tam raz na jakiś czas można wysłać, dlaczego nie? Gdybym wygrał, słuchaj, na pewno nie przestałbym nagrywać. Wtedy, wtedy kanał by się moim zdaniem dopiero rozwinął, bo nie musiałbym się martwić o to, co będę testował. Po prostu kupowałbym sobie to na testy. Jakieś wypasione karty graficzne, procesory, płyty główne, inne rzeczy. Zająłbym się wtedy konkretami. Także wtedy kanał by się dopiero bujnął. A że nie wygram, to skazani jesteście na to, co jest teraz.
Kolejne pytanie. P do M trzynaście. Witaj Blacku, chciałem się Ciebie zapytać, jak wygląda pozyskiwanie przez Ciebie sprzętu, który sprzedajesz? Korzystasz z ofert hurtowni, czy może oficjalnych dystrybutorów, a może masz wynegocjowane prywatne ceny na sprzęt, który sprzedajesz, czy może sprzęt pozyskujesz ze zwykłych sklepów, a sam tylko składasz i sprzedajesz? Dużo jest sprzedajesz tutaj w tym. Sam od dziecka interesowałem się hardwarem komputerowym, obecnie zajawka trwa już od dziesięciu lat albo i lepiej. Jestem w połowie robienia magisterki i chciałbym coś zacząć działać w temacie. Tym bardziej, że doświadczenia nabyłem sporo. Problemem jest jednak pozyskiwanie sprzętu w sposób opłacalny. Nie wiem e, za bardzo jak. Próbowałem składać też zestawy używane i sprzedawać tak, aby sprawdzić tylko, czy byłby na to popyt, ale zawsze znajdzie się ktoś na Allegro, kto sprzeda coś o wiele taniej, tylko po to, aby się sprzętu pozbyć i nie zarobić. Miałbyś może dla mnie jakieś podpowiedzi, od czego zacząć? Co i jak? Serdecznie pozdrawiam. Powiem tak, nie jest łatwo. <clears throat> Ja powiem Ci szczerze, kupuję w hurtowni, w hurtowniach, tam gdzie jest taniej, natomiast powiem szczerze, że przy moim obrocie zniżki są naprawdę znikome i czasami można taniej kupić sprzęt <laughs> nawet w jakimś sklepie, który jest chociażby, znaczy ma jakąś ofertę promocyjną, aniżeli w tej hurtowni. Także nie jest łatwo. Dopóki nie zrobisz konkretnego obrotu, hurtownia nie da Ci dobrych cen. Prawa rynku, nic z tym nie zrobisz. No co do Allegro, oni oczywiście tym sprzętem obracają dość mocno, także takich komputerów, zestawów komputerowych badziewnych, umówmy się, w większości przypadków, aczkolwiek na Allegro można znaleźć fajny sprzęt. Zdarzyło się niejednokrotnie, że widziałem coś takiego. Ale jeżeli ktoś obraca tym sprzętem naprawdę sporo, to ma i również duże upusty w hurtowniach, dlatego to nie jest tak, że on sprzedaje po kosztach, on na tym jeszcze zarabia, natomiast po prostu przy takim obrocie ma lepsze zniżki. Także niestety musisz zacząć, musisz to przeboleć i na początku będzie ciężko, nie będzie wielkich zniżek, także nie będziesz konkurencyjny, ale jeżeli ludzie powiedzmy będą chcieli korzystać z Twoich usług, bo robisz to solidnie, lepiej jak powiedzmy jakiś inny sklep komputerowy, to masz na pewno na to duże szanse, że biznes się rozwinie. mister Mati Kowalski. Czołem. Ja takie pytanie, niekoniecznie związane z komputerami. I takie pytania lubię. Takie pytania lubię, niekoniecznie związane z komputerami i takie zazwyczaj wybieram. Otóż mieszkasz w U K i pewnie znasz nastawienie tamtejszej ludności do Polaków. Nie chodzi mi o Polaków obecnie przebywających na emigracji, ale powiedzmy takich historycznych, to znaczy jak mają stosunek do pilotów, na przykład Paszkiewicza, czy w ogóle wiedzą, kto to był. Moje pytanie jest spowodowane tym, że spotkałem się z opiniami w internecie, że Polacy są mało lubiani w U K i mało się o nich wie. Przepraszam, jak to wygląda na przykład wśród Twoich znajomych? Czy jak chyba opowiadasz, skąd jesteś, to czujesz dumę czy wstyd? Pozdrawiam serdecznie. Zawsze jestem Polakiem, zawsze byłem i będę. Czuję się dumny z tego powodu i mam w dupie, czy ktoś mnie lubi, czy mnie nie lubi. E, tak naprawdę. E, powiem tak, o Polakach dużo się tutaj mówi, dużo dobrego, zwłaszcza właśnie pilotach. Ja osobiście miałem kilku sąsiadów. Córka, która była właśnie, z, znaczy córka Polaka, który był żołnierzem, który walczył w Wielkiej Brytanii, później oczywiście został tutaj.
Sporo takich ludzi tutaj pozostawało po wojnie. Mało tego, ostatnio mój sąsiad świętej pamięci już, bo nie żyje, dziewięćdziesięciosześcioletni gościu, sześcioletni gościu, walczył pod dowództwem Polaka i bardzo go chwalił. Także generalnie mają dobre zdanie o tych ludziach. Nikt tutaj złego słowa o nich nie powiedział, przynajmniej mi się nie zdarzyło. Mnie się nie zdarzyło, mnie, mi, nieważne. Mnie się to nie zdarzyło, nigdy nie słyszałem. Eee, także jeżeli czytałeś coś na internecie, to... Znaczy przynajmniej nie wiem, w moim rejonie, w moim towarzystwie, gdzie ja się obracam. Być może gdzie indziej inne opinie o Polakach krążą. Filip Augustyniak. Black, co myślisz o ułatwieniu z rozsądkiem dostępu do broni palnej w Polsce i legalizacji tłumików, które są szczególnie niebezpieczne, a chronią słuch? To jest pierwsze pytanie. Powiem tak, jestem za tym. Jestem, żeby broń zalegalizować. Oczywiście nie dla takich osób, którzy mieli jakieś tam, powiedzmy, przygody z prawem. Wiadoma sprawa, ale to chyba jest normalne. Jest, jestem za tym, sam bym chciał mieć dostęp do broni, chociażby, żeby móc się obronić. <laughs> Żeby móc się obronić, rzecz jasna. Eee, tym bardziej, że teraz czasy są jakie są. Chyba każdy wie, o co chodzi. Co do tłumików, nie wiem, nie mam pojęcia, nie wypowiem się na ten temat. Ale generalnie mm, jestem za. Czy strzelałeś kiedyś z czegoś, a jeżeli tak, to z czego? Powiem tak, z kilku rodzajów broni, z jakiejś tam dubeltówki, nie znam nazw, także nie powiem Ci. Po prostu miałem do czynienia z myśliwymi i, i mogłem sobie postrzelać, również ze sztucera. No pierwszy, pierwszy strzał był, był dość nieprzyjemny, bo odrzut był dość spory i dostałem trochę po barku. I strzelałem również z broni krótkiej z Waltera, no, to był bodajże C P dziewięćdziesiąt dziewięć, takiego jak używa policja w Polsce. Znaczy ta policja taka tajna, jak to się mówi, no wiecie, tajniacy. Kolegę miałem, znaczy mam cały czas kolegę, ale kolega już tam nie pracuje, który, który miał tą broń, sobie postrzelaliśmy. Tylko cicho. <laughs> Nie powiem wam w jakich okolicznościach, bo dobra, nieważne. Także tam miałem do czynienia trochę z bronią. Natomiast sam broń nie posiadam, aczkolwiek chcę sobie tutaj zrobić pozwolenie na broń właśnie myśliwską, żeby sobie chociaż postrzelać do takich tych tak zwanych latających gołębi. Tu się mówi e, pigeons, czyli latające gołębie, ale czy, czy w Polsce to się mówi chyba kaczki, takie sztuczne kaczki, tak, czyli takie krążki, które są rzucane przez taką, taki automat i do tego się strzela. E, Tutaj pozwolenie polega na tym, znaczy pozwolenie polega na tym, żeby dostać broń taką, oczywiście trzeba złożyć taki wniosek na poczcie, płacić za to czterdzieści funtów, jeżeli nie miałem jakichś przygód z prawem, to bez problemu takie pozwolenie dostanę. Natomiast później trzeba mieć koniecznie specjalny taką szafę pancerną, safe pancerny do przetrzymywania tej broni, żeby bezpiecznie można ją w domu trzymać. Także takie są tylko wymagania. I coś takiego sobie zrobię. A co? A czemu nie? Pytanie ósme. Szybko nam idzie. Coś za szybko nam pójdzie. Za szybko nam pójdzie. De Aquedis. Jak to się stało, że jesteś łysy? Powiem tak, wytarły mi się włosy od ud kobiecych.
No. A drugie pytanie, jak oceniasz wpływ stref klimatycznych i warunków meteorologicznych na rozwój kolarstwa przełajowego w okresie letnim w Mozambiku? Powiem tak, nie wiem, ale jak coś się spierdoli, to prawdopodobnie przeniosą to na trasę Paryż-Dakar i wszystko będzie grało. No. Pytanie siódme. Black, mam do Ciebie kilka pytać. Dobrze. Pytać. Czy masz psa? Bo widziałem, że w jednym filmiku, na jednym filmiku, przepraszam, teraz ja się pomyliłem. Czy masz psa? Bo widziałem na jednym filmiku, że chciał wejść na kolana czy coś. Pies mi na kolana generalnie nie wchodzi, bo wie, że nie może, ale tak, mam psa, Staffy. Rasa Staffy zwie się Brady. Czy masz ulubioną grę strategiczną? Wiesz co, mam kilka. Natomiast takich moich ulubionych to jest StarCraft i jeszcze Bad Company. E, nie Bad Company, co ja pierdzielę. E, no właśnie, i zapomniałem. Jak ta gra się nazywała? No jak się to nazywa? Zaraz wam powiem. Odpalę, odpalę tutaj, zobaczcie, Steama. Cyk. Library. I to jest gra Company of Heroes. To jest coś Company, no. Nie Bad, tylko Company of Heroes. Tak, mam. Dobra. E, czy wierzysz w kosmitów? Powiem tak, w kosmitów może nie wierzę, ale wierzę, że jest jakaś jeszcze cywilizacja poza nami. Wierzę w to. Jak uważacie, że jestem... No to trudno. Co się stało, że nie ma hostesy, a wiem, że chciałeś zatrudnić. Hajs się nie zgadza. Żeby mieć hostesę, trzeba mieć hajs, żeby jej zapłacić, bo nikt na piękne oczy nie przyjdzie, tym bardziej, że już młody nie jestem, piękny pewnie też nie, więc nie ma na co liczyć, że jakaś ładna pani przyjdzie do mnie na kanał, chociażby na jakiś staż. Pytanie szóste. mister Piotrek dwa trzy cztery cztery. Czytam niektóre tutaj wasze niki, niektóre nie, sorry, tak jakoś wyszło. Jak wrażenia po premierze G T X tysiąc osiemdziesiąt? Powiem tak, wrażeń na razie nie ma, bo i skąd one mają być? Na razie jest masa plotek i masa niewiadomych, natomiast dowiemy się już niedługo, bo siedemnastego i wtedy Ci powiem, bo będą pierwsze testy. Ja niestety na testy siedemnastego nie będę miał karty, nie ma takiej możliwości, nikt mi nie wyśle, jestem za krótki, ale jak już wejdą później do sprzedaży, to kupię sobie jakiegoś niereferenta i zrobię recenzję niereferenta. Dobra. Paweł Maciak. Blacku. Czemu bez żartów, które były na dobrym, zdrowym poziomie? Nie wziąłeś chyba pod uwagę paru tylko negatywnych komentarzy w tej sprawie. Jak komuś się nie podoba, to niech nie, nie słucha. No w sumie prawda. Dobra, ale do celu, bo to, to czekajcie, bo tu pytanie było. Wspomniałeś, że w domu ty zajmujesz się gotowaniem. O właśnie. Wspomniałeś, że w domu ty zajmujesz się gotowaniem. Jaką kuchnię preferujesz? Jakie potrawy przyrządzasz? Klasyczna, klasyczna polska zaschło mi w gębie.
Klasyczna polska kuchnia, dużo mięcha, czy bardziej zdrowo, modnie? A propos, na wyspach też mają takiego pierdolca na punkcie zdrowego prowadzenia się. Może jakiś vlog kulinarny. O, ale to nie na tym kanale. Eee, postscriptum. Dobrze robisz robotę na YouTubie, oby tak dalej. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo. Dobra, to przechodzimy do pytania, które jest złożone. Eee, po pierwsze, tak, to ja gotuję w domu głównie, ale żona też ostatnio zaczęła gotować. Złapała bakcyla i robi takie różne fikuśne rzeczy. Takie różne inne dziwne. Znaczy nie dziwne, tylko takie właśnie no, jakieś hinduskie, jakieś inne takie rzeczy. Akurat lubi się, lubi się tym zajmować. Natomiast ja gotuję głównie, to jest polska kuchnia, czyli dużo mięcha. U mnie się dużo mięcha, ja lubię mięcho. Dla mnie no, warzywa to, to nie. Także lubię mięcho, dużo się je mięcha. Polska kuchnia, ale również i eksperymentuję, jakaś tam meksykańska, jakieś inne pierdoły, żeby nie było za nudno, bo wiadomo, ile można schabowe wpierdalać. Także, także eksperymentuję również. Lubię czasami sobie właśnie poeksperymentować, coś tam dodać, jakieś przyprawy, której nie znam, zobaczyć, co z tego wyjdzie. Czasami trzeba to dać psu, ale ogólnie jest ok. Czy zdrowo? Znaczy zdrowo, ja się zdrowo nie odżywam. Żona tak, żona się odzywa, odzywa. Żona się odżywia zdrowo, jak najbardziej, dba o to. Ja nie bardzo, co po mnie widać, niestety. Brzuch niestety rośnie. Czy natomiast jeżeli chodzi o zdrowe odżywianie się Anglików, Brytyjczyków, no tutaj powiem Ci, że jest jeszcze chyba gorzej jak u mnie, bo ja gotuję, natomiast dla nich gotowanie to jest kupienie jakiegoś gotowca na tacce, wrzucenie do mikrofalówki, to jest, to jest u nich gotowanie, oni gotują. Co robisz na obiad? A kupiłam sobie jakiś tam pie, e, coś tam, coś tam. Pie to jest taki na przykład taki mashed potato, czyli kurwa takie no, jak to się po polsku mówi, pióre ziemniaczane, o, z jakimś tam pod spodem mięsem, z jakimś sosem, taką przykryte jest folią, folię się zrywa, wkłada do mikrofalówki, podgrzewa przez pięć minut i potem się je. No i to tak właśnie oni głównie jedzą. Są oczywiście Anglicy, którzy odżywiają się zdrowo, jest ta tak zwana żarcie organic, czyli to takie organiczne, czyli takie bardzo zdrowe, bardzo zresztą drogie. Natomiast wiele osób tego nie kupuje. Jak widzę, co ludzie mają w koszykach na zakupach, to raczej gotowce. A to jak wiadomo, świństwo. Dobra. Pytanie czwarte. Ziombak szesnaście szesnaście. O jakim aucie marzyłeś mając szesnaście dwadzieścia lat? Także tak, Corrado, zwłaszcza z silniczkiem V R sześć, to było moje marzenie, ale jak go chciałem, to nie mogłem sobie na niego pozwolić, a jak już mogę sobie na niego pozwolić, to już go nie chcę.
No. Mariusz Lelek. Witaj Black, czy mógłbyś powiedzieć, w jaki sposób zabezpieczasz komputer dla klienta na czas transportu? Wiadomo, chłodzenie grafika swoje waży. Czy masz może sprawdzoną firmę, którą możesz polecić? Wiem, że mieszkasz w U K, co akurat mi i pewnie wielu innym osobom bardziej może pomóc. I czy miałeś kiedyś problem z uszkodzeniem sprzętu w transporcie? Pozdrawiam, super kanał i nie żartuję. To dobrze, to się cieszę. Powiem tak, zerknij sobie teraz na to, jak zabezpieczam sprzęt. Także wkładam takie pianki, które oczywiście się nie elektryzują i zabezpieczam to maksymalnie możliwie, jak tylko się da. Oczywiście to nie jest tanie. Same takie wypełnienie komputera włącznie z kartonami, które muszę tutaj kupować, to jest około, na polskie około stu złotych, czyli stuwa kosztuje mnie zapakowanie sprzęcioru, żeby bezpiecznie dojechał. Nie zdarzyło mi się, żeby coś dojechało rozpieprzone do klienta. Zawsze było wszystko ok, mimo że no, kurierzy rzucają tymi paczkami, bo, bo klienci mówili, że paczki były gdzieś tam poobijane mocno. Natomiast nic się takiego nie stało, żeby coś się zepsuło. Natomiast miałem przypadek ostatnio, że komuś komputer nie działał, hmm, powiedział, że, że się zepsuł, no i odesłał go, znaczy zabraliśmy go na nasz koszt oczywiście do serwisu w Polsce naszego. Co się okazało, piny w procesorze były powyginane, oczywiście kolega nie wyjmował procesora z soketu, nie, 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 broń Boże, a dysk latał luźno w obudowie. Więc spytałem się, co on kurwa robił z tym dyskiem, że ten dysk latał, skoro on był przykręcony przeze mnie na śruby, bo wiedziałem, że w transporcie może się odkręcić. <clears throat> Stwierdził, że był zamontowany w poprzek w obudowie. No jak miał kurwa być zamontowany, skoro w poprzek są klatki na dyski, prawda? No ale widocznie koledze to nie odpowiadało i go sobie chciał przełożyć. No i wysłał dysk, który latał luzem. Nie wiem, czy ten dysk będzie działał, czy nie. No i, i stwierdził, że jednak on nic nie robił z procesorem. No i jakimś dziwnym trafem, cudem procesor po wyjęciu przez serwisanta z soketu miał połamane osiem pinów, powyginane osiem pinów. To był procesor A M D. Także powiem szczerze, że różne są przypadki. Sylwek czterdzieści pięć. Wchodzisz do windy, a tam schody. Co robisz? Zdecydowanie przestaję brać. The Greatest. Wiem, że zmieniłeś nick. Nick, nick, nick. Wymień trzy tytuły gier, które uważasz za najlepsze w historii. Poproszę, się mówi. Pięć lajków miałeś. Dobra, odpowiem Ci, bo znowu będziesz marudził, że Ci nie odpowiadam na Twoje pytania, chociaż na Twoje odpowiadam najczęściej. Dobra, moje oczywiście typy to są Doom dwa, StarCraft, Diablo dwa, a to już są trzy, a mam jeszcze parę innych. Także no z tych trzech to raczej tak. Doom dwa, tą grę najbardziej jak gdyby zapamiętałem, utkwiła mi w głowie, bo to była pierwsza taka gra, proper gra na pececie. To był pecet mojego brata, cztery osiem sześć D X dwa, to był wypas. Turbo miał zegar sześćdziesiąt sześć, bo normalnie trzydzieści trzy, ale jak tam wciskałeś guzik, to miał normalnie turbo sześćdziesiąt sześć herców.
Megaherców, herców, megaherców, sześćdziesiąt sześć megaherców. Zegar miał procesor. To była taka fajna gra. Diablo dwa to klasyka. Klasyka, StarCraft tak samo i mówię o StarCrafcie jedynce. W to naprawdę się zagrywałem bardzo długo. E, przez długi czas. Jak wyszła dwójka, to się tym bardziej ucieszyłem, bo gra naprawdę mnie wciągnęła, aczkolwiek dwójka już nie miała takiego klimatu. Być może dlatego, że po prostu, znaczy dla mnie zazwyczaj drugie jakieś tam, nie wiem, części, trzecie części, czwarte części, piąte części tych gier, które wychodzą, czy też remake'i, to już nie jest to samo co oryginał, po prostu. Ja już mam swoje lata i chyba, chyba już to się nie zmieni. A nowe gry, powiem Wam szczerze, już tak od, odchodząc od tematu, to jest po prostu jakiś żart. Żart dla mnie, bo one są wypuszczane w, tak naprawdę w wersji beta, my za to płacimy, a później dopiero wychodzą patche, bo producent gry wtedy sprawdza, co jest nie tak, dostaje informację oczywiście od niezadowolonych osób, które się wkurzają, że gra nie chodzi, poprawia grę i jest zadowolony. No i tym miłym akcentem bardzo Wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Jak zwykle poproszę Was o zadawanie pytań pod tym filmikiem. Za tydzień postaram się znowu Wam na nie odpowiedzieć. Jak wszystko dobrze pójdzie. Poproszę Was oczywiście o łapę w górę, jak Wam się film podobał. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.